Cześć, dzień dobry. Witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy w kolejnym alfabecie heraldycznym. Ja nazywam się Maciek Matwiej i dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu pojęcie monogramu królewskiego. Monogram królewski w nomenklaturze heraldycznej, zwany Royal Cypher, to znak towarzyszący głównemu herbowi, spersonalizowany znak, najczęściej wykorzystujący pierwszą literę imienia oraz literę R, czyli Rex lub Regina, po łacinie król, królowa. Szanowni Państwo, na moim kanale Herby, Flagi, Logotypy znajdziecie odcinek o monogramie królewskim obecnego króla Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej, czyli Karola III. Serdecznie Państwa zapraszam, tam więcej treści o monogramie królewskim. Cofam się również i przedstawiam monogramy poprzedników Karola III, czyli najdłużej urzędującej królowej Elżbiety II oraz dziadków Karola III. Pozdrawiam i zapraszam.